Cześć, witajcie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jest to odcinek drugi. W poprzednim odcinku, jak zresztą pewnie wiecie, spotkaliśmy Herobrine. Było w komentarzu, że Herobrine nie jest prawdziwy i że to jest fake, ale no przecież już sami wiecie, no. Herobrine istnieje. Już kiedyś było u mnie o, o takim czymś filmiki. I ja uważam, że Herobrine jest. I gdzieś się na mnie czeka. Choćby tak. Dobra, nie. Wróćmy do treści odcinka. Słyszałem, że podobno dostałem jakąś tajemniczą paczkę. Ciekawe, co to może być. Hmm, to co? Jeszcze jakiś list tu jest. Co tu pisze? Lody ekipy już w Biedronce. Lody ekipy. Rozumiecie, ludzie? Lody ekipy. Dobra, biegnę, biegnę do Biedronki. Nie mam ani chwili do stracenia. Po prostu będziemy mieli lody ekipy. O Boże, Enderman podczas deszczu. A! Już się mnie ścigają. Lody ekipy będą moje. A kosą. Spamić myszką trzeba, pamiętajcie. Schowaj się. Co, co? Co nie? A! Armia kidów mnie goni, kurde. Co przepychanie o lody ekipy. Serdecznie. Muszę ich odciągnąć. Boże, ile ich tu jest? Szybko, szybko. Boże. Hmm. Dobra, widać już. Masz tu lody ekipy?
Nie są lody ekipy. Skrzyni. Pan weźmie, ma pan roczek, jak pan weźmie.
Co tak, co pan taki niegrzeczny?
Nie wymądrzę się, śmieciu.
Co? Co? Wszystkie lody ekipy wykupione? Jest jeden, jest jeden! Mamy lody ekipy, lody ekipy mamy! Lody ekipy mamy! One są takie rzadkie, jak czaruch w Polsce.
Nie tak prędko, jeszcze zapłata.
Dobra, ile to będzie?
Stak diaksów.
Stak diaksów?
Tak, takie są lody ekipy.
Dobra. Y, czy mam dać stak diaksów za loda ekipy? W ekwipunku mam mało diaksów. Nie chce mi się znowu kopać. Pamiętacie, jak długo bardzo kopałem, ale... Czego to się nie robi dla lodów ekipy?
Y, dziękuję.
Mamy lody ekipy, rozumiecie ludzie? Mamy lody ekipy. Nie, mamy lody ekipy, mamy lody ekipy, a! A! Hmm. Nie. O, Creeper, cześć. A wiesz, że ja mam lody ekipy? Co jest? O Jezu! Pół! O, mam pół serca! A! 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 Nie! Jak są z moimi lodami ekipy? Co jest? Nie. Dobra, bijemy się. A, o! Co? Co? Minecraft! Minecraft to jest gra dla pięćdziesięciolatków, ona jest zbyt trudna. Więcej mobów by dodali. W ogóle nie wiem dlaczego, ale cały czas tu pada deszcz. Na poprzednim odcinku chyba nie padało. I burza jest do tego. Nie wiem co. Może teraz Herobrine mi nawiedza tutaj. Ale okej, jak już widzicie, to Ach, udało mi się zdobyć tu itemki moje i teraz będzie szybka akcja. Będę chciał szybko, szybko wejść do mojego domku. Nie ten kilo. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. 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 Patrzcie, wszystkie moby poznikały jakoś tajemniczo. Burza! Biegnę po itemy. Biegnę po moje itemy. Dobra. Mam nadzieję, że kiedy już mnie nie gonią. Zobaczcie, cały czas pada burza, nie wiem, może Herobrine tak. Ej, ale gdzie moje buty? Mhm, no, wszystko fajnie, ale gdzie są moje buty? A, są, są. Ale do ekipy mam też. Dobra. Nie chcę nic mówić, ale mam skrzynkę, w której trzymam moje skarby na tym świecie. Oczywiście to jest teraz przeciwko Herobrine'owi, ale no. O! Ale, o, jak sami wiecie, Herobrine nie istnieje, tak? Tak mówiliście w komentarzach. Dobra. Niech wam będzie, ale ja mówiłem, ja widziałem. O! O!
Dobra. Oj, moje. Dobra. Są go Squidward, nie przez Xaki takie. Lody ekipy. Lody ekipy. Wreszcie mogę się nimi nacieszyć. Zwiążę je. Gdzie? Nie da się przywiązać czegoś do płaskiej powierzchni. No, a myślicie, że jak, jak chciałbym sobie mieć Herobrine, co niedoczekanie. Nie mam. Herobrine nie atakuje na moje strony. Yy, ale pamiętacie, na początku odcinka widzieliśmy paczkę. Paczkę. Żółtą paczkę. Ciekawe, co będzie w środku niej. No zawsze nie znam, ale trudno, darmowa paczka. Yy, jesteś aresztowany. Yy. Co jest, ludzie? To jest jutro! Chodź, nie! Ludzie, ludzie, nie. Ludzie. Gdzie jest policja?
O, będzie się działo. Działo. Uff.